Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zmienić język klawiatury w telefonie POCO M siedem Pro. Na początku przechodzimy do ustawień i zjeżdżamy w dół do zakładki Dodatkowe ustawienia. Wybieramy sobie opcję Języki i metody wprowadzania, następnie Zarządzaj klawiaturami i wybieramy opcję Gboard. Teraz wybieramy opcję Języki, następnie dodaj klawiaturę i tu możemy dodać dowolne języki klawiatury, jakie tylko chcemy. Teraz, jeżeli chcemy zmieniać się między językami, musimy wejść do klawiatury, czyli na przykład tutaj. I teraz, aby zmieniać język, musimy naciskać ten globus w tym miejscu. Możemy też przytrzymać ten globus i wtedy wyświetla nam się lista wszystkich języków, jakie mamy pobrane na telefon i możemy wybrać dowolny z nich. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!